Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Zapraszamy do Playera.
A co tutaj jest?
Tutaj możemy oglądać Playera bez opłat.
Wszystko, co najlepsze w telewizji.
Super.
A tutaj bez reklam.
Ulubiona rozrywka bez przerwy.
To mi się podoba.
Ale to nie wszystko. Mamy też wypożyczalnię z hitami prosto z kina.
No, rewelacja.
Player. Sprawdź atrakcyjne oferty. Jesienią w Playerze. Niezapomniane wrażenia. Gorące emocje. Odkryj ekscytujące nowości.
Nowy kontynent, nowa prowadząca i nowi uczestnicy.
Sięgnij po nowe sezony. Zobacz więcej niż w telewizji. Już tej jesieni oglądaj w Playerze.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Najnowsze odcinki serialu Szpital Świętej Anny w Playerze prapremiery wcześniej niż w TV.
Tutaj pacjentom nie wolno.
Ale ja tu pracuję.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Prosto z kina. Tom Cruise w finałowej misji.
I need you to trust me.
Mission Impossible: The Final Reckoning. Sprawdź w wypożyczalni Playera.
Będzie strzelane, panie szefie?
Zobaczy się. Player przedstawia najlepsze polskie produkcje Canal Plus Original.
Powinno się zakazać programów tego typu.
Chyba przesadzasz.
Akcja!
To jest jakiś żart. Tego teraz nie zrobimy, to będziemy nieszczęśliwi do końca życia.
Myślisz, że to takie proste?
Zaryzykuj.
Już teraz oglądaj seriale Canal Plus w Playerze.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Najnowszy sezon Kuby Wojewódzkiego. Dłuższe odcinki ekstra co tydzień tylko w Playerze.
Jak tak na pana patrzę, pan jest najlepszym dowodem, że Shrek miał dzieci.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Nowy sezon programu Afryka Express Extra. Oglądaj wygodnie w Playerze.
Nowa prowadząca i nowi uczestnicy.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Nowy sezon programu Ślub od pierwszego wejrzenia. Dłuższe odcinki ekstra co tydzień tylko w Playerze.
Znalazłyśmy ci żonę.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Nie była przejrzysta.
Nie.
Albo prawie przejrzysta.
Tak, dokładnie. No jedynie po całkowitej wymianie wody, no i umyciu oczka.
To poszukamy jeszcze innej metody.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Zapraszamy do Playera.
A co tutaj jest?
Tutaj możemy oglądać Playera bez opłat.
Wszystko, co najlepsze w telewizji.
Super.
A tutaj bez reklam.
Ulubiona rozrywka bez przerwy.
To mi się podoba.
Ale to nie wszystko. Mamy też wypożyczalnię z hitami prosto z kina.
No, rewelacja.
Player. Sprawdź atrakcyjne oferty. Jesienią w Playerze. Niezapomniane wrażenia. Gorące emocje. Odkryj ekscytujące nowości.
Nowy kontynent, nowa prowadząca i nowi uczestnicy.
Sięgnij po nowe sezony. Zobacz więcej niż w telewizji. Już tej jesieni oglądaj w Playerze.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Najnowsze odcinki serialu Szpital Świętej Anny w Playerze prapremiery wcześniej niż w TV.
Tutaj pacjentom nie wolno.
Ale ja tu pracuję.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Prosto z kina. Tom Cruise w finałowej misji.
I need you to trust me.
Mission Impossible: The Final Reckoning. Sprawdź w wypożyczalni Playera.
Będzie strzelane, panie szefie?
Zobaczy się.
Player przedstawia najlepsze polskie produkcje Canal Plus Original.
Powinno się zakazać programów tego typu.
Chyba przesadzasz.
Akcja!
To jest jakiś żart. Tego teraz nie zrobimy, to będziemy nieszczęśliwi do końca życia.
Myślisz, że to takie proste?
Zaryzykuj.
Już teraz oglądaj seriale Canal Plus w Playerze.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Najnowszy sezon Kuby Wojewódzkiego. Dłuższe odcinki ekstra co tydzień tylko w Playerze.
Jak tak na pana patrzę, pan jest najlepszym dowodem, że Shrek miał dzieci.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Nowy sezon programu Afryka Express Extra. Oglądaj wygodnie w Playerze.
Nowa prowadząca i nowi uczestnicy.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Nowy sezon programu Ślub od pierwszego wejrzenia. Dłuższe odcinki ekstra co tydzień tylko w Playerze.
Znalazłyśmy ci żonę.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Tak jest.
Pracy fotografa.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Zapraszamy do Playera.
A co tutaj jest?
Tutaj możemy oglądać Playera bez opłat.
Wszystko, co najlepsze w telewizji.
Super.
A tutaj bez reklam.
Ulubiona rozrywka bez przerwy.
To mi się podoba.
Ale to nie wszystko. Mamy też wypożyczalnię z hitami prosto z kina.
No, rewelacja.
Player. Sprawdź atrakcyjne oferty. Jesienią w Playerze. Niezapomniane wrażenia. Gorące emocje. Odkryj ekscytujące nowości.
Nowy kontynent, nowa prowadząca i nowi uczestnicy.
Sięgnij po nowe sezony. Zobacz więcej niż w telewizji. Już tej jesieni oglądaj w Playerze.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Najnowsze odcinki serialu Szpital Świętej Anny w Playerze prapremiery wcześniej niż w TV.
Tutaj pacjentom nie wolno.
Ale ja tu pracuję.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Prosto z kina. Tom Cruise w finałowej misji.
I need you to trust me.
Mission Impossible: The Final Reckoning. Sprawdź w wypożyczalni Playera.
Będzie strzelane, panie szefie?
Zobaczy się. Player przedstawia najlepsze polskie produkcje Canal Plus Original.
Powinno się zakazać programów tego typu.
Chyba przesadzasz.
Akcja!
To jest jakiś żart. Tego teraz nie zrobimy, to będziemy nieszczęśliwi do końca życia.
Myślisz, że to takie proste?
Zaryzykuj.
Już teraz oglądaj seriale Canal Plus w Playerze.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Najnowszy sezon Kuby Wojewódzkiego. Dłuższe odcinki ekstra co tydzień tylko w Playerze.
Jak tak na pana patrzę, pan jest najlepszym dowodem, że Shrek miał dzieci.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Nowy sezon programu Afryka Express Extra. Oglądaj wygodnie w Playerze.
Nowa prowadząca I nowi uczestnicy.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Nowy sezon programu Ślub od pierwszego wejrzenia. Dłuższe odcinki ekstra co tydzień tylko w Playerze.
Znalazłyśmy ci żonę.
Player. Oglądaj bez reklam za 25 zł przez 30 dni.
Była wczoraj u lekarza Irka? Nie.
Siostry Irka i Kornelia nie lubią się. Kiedy starsza Kornelia demaskuje Irkę, gimnazjalistka postanawia się